Umiejętność odpowiadania na pytania jest jedną z najtrudniejszych do opanowania przez dzieci ze spektrum autyzmu.
Gdzie myjesz ręce?
Po obiedzie.
Czym myjesz ręce?
W łazience.
Gdzie myjesz zęby?
Szczotka i pasta.
Basia nie odpowiada na moje pytania. Czy mogę ją tego nauczyć?
Basia po prostu nie rozumie pani pytań i dlatego nie wie, co ma na nie odpowiedzieć. Ale rozumienia pytań i odpowiadania na nie można ją nauczyć. Umiejętność odpowiadania na pytania jest kluczowa w rozwoju interakcji społecznych oraz rozwoju intelektualnym dziecka. Dzieci ze spektrum autyzmu często nie są uczone tej umiejętności.
Dlaczego?
Często zakłada się, że jeżeli dziecko umie prosić o rzeczy, umie nazywać różne rzeczy, powinno umieć też odpowiadać na pytania. Niestety to założenie jest błędne. Umiejętność proszenia o rzeczy, umiejętność nazywania rzeczy i umiejętność odpowiadania na pytania to zupełnie różne umiejętności i każdej z nich trzeba nauczyć osobno w wyodrębnionych próbach.
Jak zacząć?
Umiejętności odpowiadania na pytania powinniśmy uczyć dopiero wtedy, kiedy dziecko w swoim repertuarze ma około dwustu słów. Ważne jest także, aby uczyć pytań podobnie brzmiących w bliskiej odległości. Dziecko uczy się wtedy różnicowania pytań.
Czym myjemy ręce?
Mydłem.
Czym wycieramy ręce?
Ręcznikiem.
Jeżeli będziemy uczyć dziecko tylko jednego pytania ze słowem ręce, może to wyglądać właśnie tak.
Czym myjemy ręce?
Mydłem.
Czym wycieramy ręce?
Mydłem.
Pamiętaj, przed rozpoczęciem nauki odpowiadania na pytania dziecko musi mieć w swoim repertuarze duży zasób słów. Uczymy oczywiście, stosując procedurę uczenia bez błędu.